Bryan Adams chciał zaśpiewać piosenkę Wilków. Robert Gawliński odmówił, pocałuj się w D. Na tegorocznym Sylwestrze z Dwójką wystąpili m.in. Robert Gawliński z zespołem Wilki oraz Bryan Adams, gwiazda wieczoru. Choć artyści dzielili wczoraj scenę, kilkanaście lat wcześniej ich drogi miały się spotkać w zupełnie innej okoliczności. Światowej sławy wokalista zabiegał o nagranie swojej wersji piosenki Urk Wilków, ale propozycja została stanowczo odrzucona przez lidera zespołu. Jaki był powód? Bryan Adams chciał zaśpiewać Urk. W 2004 roku sporo mówiło się o możliwości współpracy Roberta Gawlińskiego z Bryanem Adamsem. Lider Wilków otrzymał propozycję, by artysta znany z takich hitów jak Heaven czy Here I Am nagrał swoją wersję Urk, utworu promującego album 4, którym zespół w 2002 roku powrócił na scenę po wieloletniej przerwie. Monika Gawlińska, menedżerka Wilków i żona Gawlińskiego, opowiadała, że Adamsowi spodobała się melodia Urk. Zaproponowano, by kanadyjski gwiazdor nagrał do niej własną wersję utworu. Robert Gawliński do Bryana Adamsa, Pocałuj się w D gwiazdka gwiazdka E. Propozycja współpracy ze światowej sławy Bryanem Adamsem była kusząca, ale zawierała dwa warunki, które dla lidera Wilków okazały się nie do przyjęcia. Kiedyś poprosił mnie menedżer Bryana Adamsa o Urk, bo chciał go nagrać na swoją płytę. Były dwa warunki. Jeden był taki, że zmieni tekst i będzie on zupełnie inny, bo on śpiewa tylko o miłości i on takiego tekstu nie zaśpiewa. Ja mu powiedziałem, to pocałuj się w D gwiazdka gwiazdka E i sam se skomponuj piosenkę i już, wspominał po latach Gawliński. Kolejnym problemem była kwestia praw autorskich. Bryan Adams chciał, aby w oficjalnych materiałach został wpisany jako autor zarówno tekstu, jak i muzyki do Urk. Gawliński uważał to za nieuczciwe, gdyby powiedział, słuchaj, ja też tego za darmo nie będę robił, może byś mi coś odpalił, to pewnie bym się zastanowił i być może bym się zgodził.
Natomiast czasem trzeba powiedzieć, nie, Gawliński odmówił współpracy z Bryanem Adamsem. Czy po latach żałuje? W rozmowie z Plejadą z 2022 roku Robert Gawliński przyznał, że decyzja, choć trudna, była zgodna z jego wartościami. Może trochę żałuję, bo gdyby to był hicior, to pewnie teraz zamiast skromnego domku w Grecji miałbym tu wyspę. Ale czasem w życiu trzeba podejmować decyzje, które może nie są popularne i nie przyniosą ci splendoru, ale trzeba mieć kręgosłup moralny, mówił polski artysta. Lider Wilków podkreśla, że ważniejsze dla niego było postępowanie zgodnie ze swoim sumieniem, mając swoje lata, trzeba czuć się dobrze i godnie, mieć swój honor, dumę. Kiedy człowiek, patrząc w lustro, myśli sobie, jesteś w porządku gość, powiedział w rozmowie z Katarzyną Turowicz dla magazynu Teraz Rock. Gawliński odrzucił szansę na fortunę i międzynarodową sławę, choć decyzja o odrzuceniu oferty Bryana Adamsa mogła kosztować Gawlińskiego niemałą fortunę, muzyk jest dziś spokojny o swoją twórczość. Utwory Wilków wciąż cieszą się popularnością, a Urk pozostaje jednym z najważniejszych hitów zespołu.